Ale we wszystkim tym odnosimy pełne zwycięstwo dzięki temu, który nas umiłował. I jestem pewien, że ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, ani zwierzchności, ani rzeczy teraźniejsze, ani przyszłe, ani potęgi, ani co wysokie, ani co głębokie, ani jakiekolwiek inne stworzenie nie zdoła nas odłączyć od miłości Boga, która jest w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Oto Słowo Boże.
Nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które przychodzi z ust Bożych.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jezus usłyszał o śmierci Jana Chrzciciela, oddalił się stamtąd w łodzi na miejsce pustynne osobno. Lecz tłumy zwiedziały się o tym i z miast poszły za nim pieszo. Gdy wysiadł, ujrzał wielki tłum, zlitował się nad nimi i uzdrowił ich chorych. A gdy nastał wieczór, przystąpili do niego uczniowie i rzekli: miejsce tu jest puste i pora już spóźniona. Każ więc rozejść się tłumom, niech idą do wsi i zakupią sobie żywności. Lecz Jezus im odpowiedział: nie potrzebują odchodzić, wy dajcie im jeść. Odpowiedzieli mu: nie mamy tu nic prócz 5 chlebów i 2 ryb.
On rzekł: przynieście mi je tutaj. Kazał tłumom usiąść na trawie. Następnie wziął te 5 chlebów i 2 ryby, spojrzał w niebo, odmówił błogosławieństwo i połamawszy chleby, dał je uczniom, uczniowie zaś tłumom. Jedli wszyscy do sytości i zebrano z tego, co pozostało, 12 pełnych koszy ułomków. Tych zaś, którzy jedli, było około 5000 mężczyzn, nie licząc kobiet i dzieci. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Drodzy bracia w kapłaństwie, umiłowani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, bardzo drodzy widzowie programu telewizyjnego Polonia. Ostatnia niedziela lipcowa, czas, który koresponduje bardzo wyraźnie z myślami liturgii słowa dzisiejszej niedzieli. Bo oto pełnia żniw, troska o chleb, niepewność pogody, zatroskanie, ale miesiąc sierpień, jutro, przywoła nam wyjątkowe daty historii naszej ojczyzny. Kolejna rocznica powstania warszawskiego, potem cud nad Wisłą i bogate inne daty, które wpisane są w naszą pamięć. Ale wróćmy do czytań. Chleb, troska o chleb i chleb w wymiarze życia wiecznego. Kochani, komu z nas nie kojarzy się smak chleba? Kto z nas nie pamięta, gdy łaknął, gdy był głodny, tego wyjątkowego smaku, którego nikt nie zastąpi, nic nie zastąpi. Pewnie wielu z nas pamięta kochaną rękę naszej mamy, taty, gdy rozpoczynały krajać bochen świeżego, pachnącego chleba, znak krzyża, bo to dar Boży ziemi i pracy rąk ludzkich. Jakże piękna jest polska tradycja, w którą wrośliśmy tak bardzo wyraźnie, że ten szacunek dla chleba jest naszą nie tylko narodową dumą, ale darem wielkiego szacunku. Tak pięknie napisał w swojej poetyckiej myśli Cyprian Kamil Norwid, gdy pisał: Jest samym dobrem, tęsknię do kraju tego, gdzie kruszynę chleba podnoszą z ziemi przez uszanowanie. Wróćmy do czytań. Stary Testament, moi drodzy, w wyrazie biblijnym, w wymiarze biblijnym, chleb i jego obfitość uważał za Boże błogosławieństwo, o czym świadczy chociażby czytanie pierwsze, gdy Izajasz każe nam troszczyć się, cóż warte są inne wartości, jeżeli nie kupicie chleba. Chleb był wyrazem szczęścia, dobrobytu i jedności. A Pan Jezus dzisiaj w czytaniu perykopy ewangelicznej usłyszeliśmy Jego piękne podejście. Trochę nas dziwi, bo apostołowie przyszli i powiedzieli: Panie, mówisz, a te tłumy są nie tylko spragnione Twojego słowa, ale są głodne. Każ im się rozejść, aby kupili żywności. I wydaje jakby dziwne polecenie: wydajcie im jeść. To niełatwo nakarmić tak wielkie tłumy, ale wiedział Chrystus, że przyjdzie taki czas, że właśnie Jego wyznawcy będą pragnęli innego chleba, że będą się karmiły już nie tylko tysiące, ale setki tysięcy, miliony Jego czcicieli. Chleb, moi drodzy, powraca do nas w pięknym pojęciu swojego znaczenia. Wszyscy rozumiemy ten język. To jest pojęcie dobra, jedności i wielkiej życzliwości. Za tym chlebem tęsknili więźniowie obozów koncentracyjnych, spragnieni byli wygnańcy polscy na nieludzkiej ziemi sybirskiej. Piszą o tym często w swoich wspomnieniach. Kiedy nic nie było bardziej świętego, wartościowego i upragnionego jak chleb. Czasem za kromkę dodatkową chleba oddawali najcenniejsze przedmioty. Warto posłuchać tych świadectw jeszcze autentycznie żyjących naszych rodaków, którzy wspominają te nieludzkie czasy, gdy tym szczególnym znakiem dobra był właśnie chleb. Pan Jezus wiedział, że tłumy są głodne i wiedział również, że trzeba je nakarmić, ale uczynił jakby pewną próbę, dając to polecenie: dajcie im jeść. To jest, kochani, w tej teologicznej wizji, a potem i bardzo praktycznej, duszpasterskiej polecenie, byśmy umieli się dzielić chlebem.
Kościół zawarł tę myśl jakby w istocie swej misji, posłania do ludu. I oprócz tego, że sprawuje Najświętszą Ofiarę, każe konkretnie troszczyć się ubogimi. Przecież wiemy, że początki chrześcijaństwa mszę świętą nazywały łamaniem chleba. Eucharystia była darem Bożego chleba. Chleb, moi drodzy, w naszym również wydaniu praktycznym, dla nas, ludzi żyjących w innych czasach, kiedy mamy obfitość chleba, stawia nam czasem bardzo egzystencjalne potrzeby i problemy. Nie wszyscy mają obfitość chleba tak jak my, którzy czasem nie szanujemy tego chleba. I dlatego w dzisiejszej perykopie ewangelicznej jest takie miejsce, które by bardzo trzeba było jakby wydobyć, gdy nasycili się wszyscy dosyta, zebrano 12 koszy ułomków. Szacunek dla chleba, kochani, na który trzeba było zawsze bardzo ciężko pracować. Kochani rodzice, droga młodzieży, dzieci, czy szanujemy chleb? Z przykrością trzeba powiedzieć, że czasem rzucamy go tak zwyczajnie na ziemię. Czasem znajdujemy go na śmietnikach. A tymczasem wiemy, że są narody, są dzieci, są rodziny, które nie mają chleba. Może nie w naszej ojczyźnie, ale są miejsca, gdzie ludzie odczuwają niedosyt chleba. Czy nie trzeba by postawić mocnego znaku zapytania wychowanie nasze rodzinne, szkolne, a nawet uniwersyteckie? Trzeba by wprowadzić więcej akcentów szacunku dla pracy chleba. Tym największym i najpiękniejszym streszczeniem, moi drodzy, niech będzie modlitwa, której nie zawsze słyszymy, a on, kapłan, wypowiada w każdej mszy świętej, gdy właśnie wznosi biały chleb na złotej patenie i modli się słowami: Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, owoc ziemi i pracy rąk ludzkich. Tobie go przynosimy, aby stał się dla nas chlebem życia. I oto drugi wymiar chleba.
który nazywamy chlebem życia, chlebem aniołów, Eucharystią, bo w niej ukrył się Jezus Chrystus z duszą swoją, z człowieczeństwem i bóstwem. Dlatego przed tym chlebem nie tylko chylimy czoła, ale, kochani, klękamy, bo to jest chleb życia. I dzisiejsze nasze spotkanie jest również objęte tą tajemnicą spotkania z Chrystusem w Eucharystii. To jest najpiękniejsze spotkanie naszej katolickiej rodziny przy stole. Stół jest darem, który czasem nie doceniamy. Mamy go w domach i nic nie jest go w stanie zastąpić, bo on nas zbiera. Chleb jest wyrazem jedności. Tak bardzo nam dzisiaj potrzeba tej jedności w naszej ojczyźnie. Tak jak chleb składa się z tych okruszyn, które tworzą bochen, które tworzą hostię. Tak samo jesteśmy rodziną, która powinna być scalona, jedna, choć zróżnicowana, ale chleb, kochani, powinien nas łączyć. Za kilka tygodni przyniesiemy wieńce dożynkowe, przyniesiemy chleby, aby Bóg je pobłogosławił, bo to dar Boży. Ale czy zjednoczymy się bardziej ze sobą? A taki ma wymiar Eucharystia. Tu znikają nasze podziały, tu jesteśmy jednością, tu Bóg nas traktuje jak braci i siostry. Wyraz dobra, chleb jest samym dobrem. On nas łączy. Każdy, kto w ręce podaje bratu swemu chleb, jest człowiekiem dobrym. Nie wyobrażamy sobie, żebyśmy nie wyciągnęli do siebie rąk, tak jak ten chleb ma moc dobra, które potrafi rozwiązać najtrudniejsze problemy, bo bez niego trudno żyć. Tak dzisiaj jakby apeluje do nas Chrystus, byśmy uwierzyli w moc Eucharystii. Ten chleb w ręce Chrystusa nabiera innego wymiaru, jest potrzebą naszej duszy. Bez niego, moi drodzy, trudno żyć w zgodzie, trudno wybaczać, bo On sam daje nam moc, której nam świat dać nie może. My, wrocławiacy, pamiętamy rok 1997, kiedy mieliśmy tu na naszych ulicach